Cześć, z tej strony ja, witam wszystkich serdecznie w World of Warships. Dziś uwalniamy pierwszego Krakena na niszczycielu Maass. Bardzo dobry, naprawdę wydaje mi się, że najlepsza siódemka aktualnie, jeśli chodzi o niszczyciele, dla mnie. Dla mnie, <laughs> bo, bo dla kogoś innego może być oczywiście Mahan albo, albo tutaj jakiś rosyjski niszczyciel. Tudzież, tudzież teraz są i dwie siódemeczki japońskie, więc wybór jest naprawdę spory. Ale dla mnie najlepsza jest siódemka niemiecka. A dlaczego? Pierwsza sprawa, całkiem niezła siła ognia, oczywiście nie najlepsza na tym tierze, ale bardzo przyzwoita. Potężna pula H P ków, tutaj już z perkiem dwadzieścia trzysta to jest konkret. I całkiem przyjemne torpedy, dosyć szybko się przeładowujące, dzięki temu możemy być bardzo groźnym okrętem, co chwila tutaj stanowić zagrożenie. I dodatkowo oczywiście sonarek, który nie zawsze się przydaje, ale w wielu sytuacjach naprawdę ułatwia nam tutaj grę. Tutaj jak widzicie bitwa z Padawanem. Na Colorado często pływaliśmy, ja sobie na Masie, on na Coloradzie i zabawa była całkiem dobra. No tutaj standardowo na Kapik A sobie popłynąłem, żeby po pierwsze spróbować zająć, a po drugie tutaj często pancerniki obierają kurs właśnie na ten kap, dlatego stwierdziłem, że warto może tutaj się udać. No jest i Loyang, czyli przeciwnik całkiem, całkiem konkretny. Jeszcze tutaj sobie potorpedowałem i w Loyanga jeszcze salwka poszła. I teraz czas wiać. Czas wiać, bo no, dosyć, dosyć sporo tutaj tych okrętów. O, wszystkie bardzo chętnie sobie we mnie postrzelają. No i mogłem zadymić wcześniej, żeby, żeby uniknąć tego ostrzału, ale nie, no nie wiedzieć czemu, kurczę, jakoś tak na chojraka dosyć, dosyć długo tutaj pływałem. Ta duża pula H P ków jest, jest często pomocna, żeby przetrwać dosyć, dosyć solidny ostrzał. No ale tutaj przedobrzyłem. Można było, tak jak mówię, szybciej ten dym rzucić i obejść się tutaj bez takich e, konkretnych strat. No ale co począć. To już się stało, się nie odstanie.
No jak już zadymiłem, to sobie stwierdziłem, że jeszcze w Bayerna postrzelamy. Jak widzicie, <laughs> Loyang też już tutaj wieje do tego dymu, bo e, no, tam Mogami sobie sto, stoi dosyć mocno, tutaj kosi. A dodatkowo jeszcze mm, tutaj Scharnhorst, Bayern, ten Loyang w dymie, no troszkę się nas tutaj do, dosyć konkretnie się nami tutaj zaopiekowali. Szczęście Mogami, o, już się pożegnało z nami. To był najgroźniejszy okręt tutaj, na który niszczyciele musiały tutaj mieć baczenie i to spore. Widzicie, idą już torpedki, a sonarek działa. I zobaczcie, jak, jaki ładny mamy tutaj, mm, jaką ładną, szybką informację. Naprawdę ciężko jest torpedować ten okręt. Widzicie, mogę sobie stać w dymie, rzucić ten sonar, odpalić, może tak, rzucać nim nie będę, bo się jeszcze zepsuje. Ale jak go odpalę, to na spokojnie można tutaj pounikać torped. Tutaj padawanek dosyć ostro poszedł do przodu. Aż za ostro, bo jak widzicie, kolejny pancernik jest sporo z tyłu o tym niszczycielu, a to nie ma co wspominać. Te dwa krążowniki też tak już, już bardzo ostrożnie tutaj grają. Chciałbym mu tutaj jakoś bardziej pomóc, ale mogłem jedynie starać się tutaj storpedować Bayern. Nic więcej za bardzo tutaj zrobić nie mogłem. Zobaczymy, jak to tutaj poszło. Bayern, jak już mnie zobaczył, mógł sobie na spokojnie manewrować. I jak widzicie, tak też zrobił. Nie wiem, czy to dlatego, że mnie zobaczył, czy po prostu się ustawiał inaczej do, do Colorado. Tak czy siak, torped uniknął, ale dostał gratisowego tutaj podpalacza. Niech płonie. Jeszcze jeden. No ale się chyba tutaj pogasił. Coś tam płonie? Nie. Niestety. W złym momencie. Nie, jak widzicie tutaj ten punkt, walka o ten punkt niestety jest, jest przegrana. Przegrana jest przez ten pancernik, który wieje tutaj z mojej, mm, przede mną. E, no, było nas tutaj mm, więcej, a, a przegraliśmy. No smutne to. To znaczy, no, żeby nie było, przeciwnik również poniósł dosyć, dosyć konkretne e, tutaj straty.
No ale można było tutaj mu konkretniej, konkretniej przerzedzić całą tą flotyllę. A póki co płyniemy na kolejny punkt. Tam już stwierdziłem, że mi starczy tego klepania. A tutaj mam niszczyciel. No co prawda mam pięć tysięcy, on ma dziewięć, ale, ale mamy tutaj jeszcze jeden niszczyciel. A we dwóch to zawsze tak raźniej się walczy, no i większa siła ognia, rzecz jasna. Więc tutaj pędzę, pędzę. Poza tym on jest teraz też troszkę zdekoncentrowany, jeśli chodzi o manewrowanie między, między torpedami, to też trochę dekoncentruje i nie może używać tutaj wszystkich dział, więc to jest idealna okazja, żeby go poostrzeliwywać. Jak widzicie, już się zaczął obracać, co również jest, jest dla mnie korzystne, bo więcej pocisków trafia, jak, jak okręt jest bokiem ustawiony. No i podziękowaliśmy już dla Kijowa, to tak przy okazji drugi frag. A teraz możemy sobie skapować i płynąć na C. Taką drogę już sobie tutaj obrałem. Stwierdziłem, że na C jest jeszcze jeden niszczyciel, z którym można odstrzelić. I, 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 i tam w tym kierunku zaraz będę sobie płynąć. Warto tak spoglądać, kogo możemy odstrzelić, z kim, jakie szanse mamy. No tutaj, tak jak mówię, początek kiepski w moim wykonaniu, bo ten dym mogłem rzucić wcześniej i, i nie ryzykować tak mm, zbierania tych H P-ków właściwie za nic. To było, to było błędem, jak sobie teraz to, na to patrzę. No i płyniemy, płyniemy dalej. Kogo tutaj mamy? Ten, ten krążownik to jest, to, to, to jest okręt, który może stanowić zawsze problem, bo dosyć szybko sobie strzela, w dymku może się schować i może być nieciekawa sytuacja po prostu. Trzeba unikać tutaj tego typu okrętów. Zobaczcie, jak on tutaj stoi i dojdziemy jeszcze do tego. Zobaczcie, jest Fubuki, Fubuki, które jak widzicie nie strzela. Tak jak mówiłem, to normalne. Wielokrotnie strzela, za to krążownik premium, który, jak już mówiłem, może stanowić spory problem. Tym razem już kozaka nie udaje. Dymek został rzucony. Nie mam już praktycznie H P-ków do tracenia, więc Udało się zatrzymać. I teraz proszę bardzo, tutaj mamy Dunkierkę, którą można by było storpedować. E, mamy możliwe tutaj oberwanie torpedami od tego Fubuki, który teraz nie wiem co robi, a może właśnie się obrócił i wystrzeliwuje torpedy. I mamy możliwe torpedy od tutaj krążownika. No, potencjalna ilość możliwych torped spora. Dlatego przemieszczam się tutaj w tą stronę i będę tutaj chciał, jak widzicie, sobie potorpedować Dunkierkę, więc już torpedy dla niej przyszykowane. Jeszcze możemy postrzelać w Takao i płyną, płyną. Sonarek działa, zobaczcie jak ładnie. Już wszystko wiem. Nie da się mnie tak łatwo teraz zaskoczyć. To są okręty naprawdę wyśmienite do takiej walki partyzanckiej. Tutaj ten dym jest krótki, ale na przykład jakbyśmy mogli się podpiąć jeszcze pod czyjś dymek, później rzucić swój, multum możliwości. I wtedy naprawdę jest grubo. No bardzo, bardzo uniwersalne są to niszczyciele, fantastycznie się nimi gra. I kolejna właśnie taka niezwykle istotna sprawa. Tutaj też mógł być kill, jakby torpedę trochę lepiej polosowały obrażenia, ale się nie udało. Zobaczcie, przed chwilą poszły torpedy, jeszcze płyną, za trzydzieści sekund kolejne. Coś pięknego, naprawdę. Taka walka o tutaj jak z takimi przeciwnikami, jak widzicie, dzięki temu, że mamy szybkie przeładowanie tych torped, jest naprawdę fantastyczna. Tutaj troszkę, troszkę przyryzykowałem ostro. No nie byłbym sobą, jakbym nie przeryzykował, ale to było znowu niepotrzebne ryzyko. Jeszcze zobaczyłem, że tam płynie ten niszczyciel, więc go chciałem za wszelką cenę zniszczyć. Zobaczcie, został na sto sześćdziesiąt. No kurczę, jak mnie takie <laughs> rzeczy denerwują od czasu do czasu. Mówię, no nie chcę dać, no nic nie ułatwi. Nic mi tutaj gra nie ułatwi, ale i tak nasz, e, nasza Dunkierka go nie, nie skończyła. Nie wiem jakim cudem, więc już teraz mm, elegancko oberwał. Zobaczcie, tutaj cały czas stoi ten Edinburgh. To jest, kurczę, dla mnie naprawdę zagadka. To spora. A ja na tą Dunkierkę tutaj naprawdę cały czas no, byłem gotowy na przybycie tego pana. I się czaiłem, czaiłem, żeby go tutaj rozwalić. Te torpedy wystrzelone tak bardziej w lewo, z tego względu, że myślałem, że będzie na mnie się kierował, obracał w prawo okręt i, i wtedy lepiej by było właśnie strzelać tak, a nie inaczej. Tymczasem widzicie, wieże są obrócone zupełnie inną stronę, więc tutaj absolutnie nie jest mną zainteresowany, ale torpedy też, też niczego sobie, no trochę bardziej w prawo. No teraz, teraz lepiej by było je wystrzelić, oczywiście jak tak płynie Tak jak sugerowało tutaj, tak jak sugerował komputer, wtedy trafiły dwie, byłoby pozamiatane. Niemniej mamy jeszcze działa. Zobaczcie, tu też ktoś strzela, mamy działa i się udało i jest czwarty kill. No i tutaj oczywiście apetyt. Apetyt na Krakena wzrósł. Jest ten jeden krążownik. On, wcześniejsza jego pozycja była, widzieliście gdzie. Ja myślałem, że może popłynął gdzieś. No teraz jest zawsze takie pytanie, gdzie jest ten ostatni przeciwnik? To jest krążownik, który, no zobaczcie, jak on gdzieś tutaj wypłynie szybko, będzie miał ustawione działa na moją stronę, no to salwa i znikam. Absolutnie nie mam tutaj żadnych szans na przeżycie z nim starcia, bo to jest krążownik, który jak wcześniej go oglądaliśmy, ma pełną pulę hapeków. No, no i sam fakt, że to jest krążownik, to niszczenie krążownika przez niszczyciel jest dosyć problematyczne w większości wypadków. Chyba że gdzieś właśnie zaskoczymy. I zobaczcie, no widać, że dalej tu siedzi. Właśnie jego sonar wykrył mnie. <clears throat> No i teraz kurczę, tak myślałem, że może wypływa, więc już się tak obracałem, żeby go storpedować. Mówię, no dobra, rozwali mnie, to jak torpedy pójdą. O, zobaczcie, widzicie? Już, już te torpedki torpedował. Yy, torpedował tutaj absolutnie moją stronę. On dalej tu siedzi. Zobaczcie, to jest gościu, który tu siedzi chyba całą bitwę. Yy, więc no... Hmm. To mi dawało nadzieję, że to jest jakiś gracz mało doświadczony, który nie bardzo chyba wie, o co chodzi. Zobaczcie, zadymił teraz. Stwierdziłem, że tam dymka jego to się absolutnie nie boję. Cofnę trochę. O, zobaczcie, jeszcze cały czas działa ten jego sonar. Teraz już tu go widzę, więc stwierdziłem, że poślę jedną torpedę z tej tutaj wyrzutni, powinna wejść. Teraz ciągnę dalej. Jak zobaczę salwę, to oczywiście od razu torpeduję. Salwy nie ma, zadymianie moje chodzi. Stwierdziłem tak, zobaczcie, idą już jego wieże, chociaż teraz, o, sonarek. Przeładowanie szybko na przeciwpancerne, bo to jest ładne ustawienie, zobaczcie, ładne obrażenia wchodzą. Jeszcze raz i voila. Ale co robił ten tutaj krążownik? No nie wiem, to był chyba zaprogramowany krążownik na to, żeby miał Krakena, bo, bo naprawdę to było coś <laughs> niesamowitego, co się tutaj działo. Myślałem, że go nie zdobędę, że mnie tutaj rozwali, rozstrzela, tym bardziej, że, że chodził tutaj cały czas ten sonar i no nie wiem, on tam chyba wcześniej próbował strzelać w ten niszczyciel, yy, który tutaj razem ze mną był. Jak już zaczął obracać działa na mnie, to też kiepsko strzelił, tylko z części uzbrojenia już było za późno. Torpedy i tak były w drodze. Czemu on tu stał? Czy on się tu wbił, ugrzązł, nie mógł się ruszyć?
Nie wiem, nie mam bladego pojęcia, co się tutaj działo, ale wiem, że cytki wchodziły ładnie i nawet jak nie z torped, to, to z samych tych tutaj obrażeń z przeciwpancernych bym go e, rozgniótł. E, no cóż, taki to pierwszy krakenik. Powiem tak, to jest brzydszy z krakenów. Mam drugiego, <laughs> którego wam za jakiś czas znowu pokażę na tym okręcie i to jest, e, wydaje mi się, jeden z najładniejszych krakenów, jakie zrobiłem po fantastycznych tam akcjach i walkach i no naprawdę będzie, będzie co pooglądać, bo udało się, udało się naprawdę po pięknej bitewce, też z Gromo i, i, i z kimś, z jakimś widzem jeszcze była, była bitewka. No, na tą chwilę to już wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i udanych bitew. Hej!